Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Agnieszka i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym opowiem o moich planach czytelniczych na styczeń. Ale zanim przejdę do książek, to wspomnę o jednej rzeczy. Zrobiłam sobie w tym roku takie swoje własne całoroczne bingo z kategoriami na każdy miesiąc i dodatkowo jest też kilka innych kategorii, a dokładnie to 4, jedna na każdą porę roku. I jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do wspólnej zabawy. Ta plansza będzie podlinkowana gdzieś na dole w opisie tego filmu. I tak, dodatkowo też wymyśliłam sobie, że w tym roku zrobię sobie takie wyzwanie i zrobiłam listę wszystkich książek, które mam na swoich regałach. I wpisałam tam też datę, kiedy mniej więcej te książki do mnie dotarły, kiedy je dostałam i no, wiecie, o co chodzi. I według tej listy będę wybierać książkę, która najdłużej czeka na przeczytanie. I każdego miesiąca jedna taka książka znajdzie się na moim TBR-ze. Także teraz już zaczynamy. Pierwsza książka to Onyx Storm, czyli trzeci tom Fourth Wing. I no, naprawdę <laughs> na tą książkę czekałam i w sumie to wydaje mi się, że kiedy ona była, że kiedy autorka powiedziała, że książka będzie na początku tego roku, to wtedy tyle czasu do niej zostało, a teraz nagle już mamy styczeń i ta książka ma właśnie niedługo swoją premierę, także mam zamiar zacząć ją w tym miesiącu czytać, w zasadzie to słuchać. Nie wiem, czy zdążę całą przesłuchać, bo podejrzewam, że będzie mieć bardzo dużo godzin, tak do 30 może nawet. No ale na pewno ją zacznę i jak czas dopiszę, to pewnie też skończę. Kolejna książka to też tak jakby kolejny tom, chociaż tak naprawdę pierwszy. Jest to A Shadow in the Ember, czyli Cień w żarze chyba po polsku ta książka ma tytuł. No, jest to pierwszy tom nowej serii, to znaczy ona już nie jest nowa, ale jest to seria uzupełniająca serię Krew i Popiół, tak jakby, te serie się ze sobą łączą. I ja przeczytałam 3 pierwsze tomy Krwi i Popiołu i według tej kolejności czytania to teraz powinnam przeczytać to. Tylko że ten trzeci tom tak trochę mnie dobił i ja się na nim nudziłam i w ogóle strasznie przewracałam oczami w niektórych momentach, jakoś tak, no nie siadł mi ten trzeci tom. Pierwszy i drugi bardzo mi się podobały. Pierwszy to w ogóle jest jedna z moich ulubionych książek. Naprawdę bardzo, <laughs> bardzo mi się podobała. No. I ja tak sobie pomyślałam, że zacznę tą serię uzupełniającą. Jeśli ona mi się spodoba, ten pierwszy tom, no to wtedy wrócę do czytania tej głównej serii. Ale podejrzewam, że nawet jak mi się jakoś bardzo nie spodoba, to i tak ten czwarty tom przeczytam, bo mam go już na półce, więc No czemu nie? Przynajmniej zacząć mogę i zobaczyć. No w każdym razie to jest mój plan na styczeń. Aha, no i ta seria rozgrywa się dużo przed wydarzeniami z tej głównej serii. Kolejna książka to Idiota. I o tej książce nie mam w zasadzie jakoś bardzo wiele do <laughs> powiedzenia. Ja w sumie już ją zaczęłam, przeczytałam, no nie wiem, około 50 stron i bardzo mi się to spodobało, o dziwo, bo nie spodziewałam się tego. Zbrodnie i karę zaczęłam kiedyś czytać w liceum, chyba to się przerabia, i przeczytałam 30 stron i mnie to <laughs> pokonało. Czytałam też Białe Noce rok temu. I Białe Noce mi się bardzo podobały, ale też było to opowiadanie napisane w taki trochę sposób, że bardzo dużo było tam takich poetyckich opisów, jakby tak bym to chyba podsumowała. I to jest coś, co nie do końca mi się podoba. I albo może nie tyle mi się nie podoba, co ciężko mi się jest na tym skupić po prostu. O tak. Ale tutaj, po tych 50 stronach muszę przyznać, że tutaj czegoś takiego nie ma za bardzo. No jest ten język podobny, wiadomo, bo to ten sam autor, ale nie ma tutaj takich właśnie długich, poetyckich opisów, więc no myślę, że to mi się spodoba. Tutaj w ogóle mamy księcia Myszkina, który wraca po długiej nieobecności do Rosji i on jest taki, no taki dobroduszny, taki trochę naiwny i też ten tytuł odnosi się właśnie do niego, on sam siebie nazywa idiotą już na samym początku. I tutaj też będzie, wydaje mi się, dużo takich jakby romantycznych dram, powiedzmy. No, ale niedługo się przekonam, jak to dokładnie tutaj jest. W każdym razie te pierwsze strony bardzo mi się już spodobało. Kolejna książka to W cieniu Everestu i jest to książka, którą czytamy z klubem książkowym na Instagramie. Co prawda nie wszystkie, bo przez sytuację z Legimi nie mamy już za bardzo takiej usługi, którą większość z nas ma i ciężko jest nam teraz wybrać jedną książkę do czytania, więc to jest chyba taka ostatnia, którą wiele z nas przeczyta, bo stwierdziliśmy, że w tym roku będziemy wybierać po prostu temat na dany miesiąc i no w tym miesiącu tym tematem jest śnieg i ta książka, którą wybrałyśmy <laughs> zanim wybrałyśmy temat, tutaj pasuje, więc to będziemy czytać. I to jest książka, to jest literatura faktu przede wszystkim. I autorka tej książki udała się właśnie w Himalaje i nie wiem, czy ona na ten Everest się będzie wspinać, czy po prostu tylko będzie w jego okolicach, tak jakby, i poznawać ludzi, którzy tam są i przy tym wszystkim pracują. No nie jestem pewna, ale w każdym razie cała ta książka kręci się wokół Everestu, także i bardzo jestem jej ciekawa. Kolejna książka to Mansfield Park i to jest właśnie ta książka z całej mojej biblioteczki, która na przeczytanie czeka najdłużej, bo ja tą książkę kupiłam, jak byłam w gimnazjum, w liceum, jakoś tak, no więc trochę czasu minęło od tamtej pory i no teraz jest po prostu jej czas. Jeśli chodzi o autorkę, to Dumę i Uprzedzenie bardzo lubię, a z kolei Perswazje w ogóle mi się nie podobały i strasznie mnie wynudziły, także jestem ciekawa, jak będzie tutaj. Następna książka to Zamek Widmo, czyli czwarty tom serii Droga Szamana. I ja o tej serii wspominałam bardzo wiele razy i ja ją <laughs> bardzo lubię, dlatego że jest to przede wszystkim lit RPG, czyli mamy tutaj książkę napisaną tak jakby z perspektywy gracza, bo mamy tutaj opisy tego, co on robi w tej grze, jakie przedmioty zdobywa, jakie te przedmioty mają statystyki, jakie walki tam toczy i tego typu rzeczy. My to wszystko mamy jakby wypisane poza fabułą. Nie wiem, czy uda mi się znaleźć jakiś przykład. Tutaj jest na przykład aktualizacja zadania i no tak dalej. A cała książka ogólnie jest napisana no normalnie jak to książka, tylko wszystkie te wydarzenia toczą się właśnie w grze. I ta gra jest dosyć mocno inspirowana World of Warcraft, więc tym bardziej <laughs> mi się to podoba. I no, wydaje mi się, że strasznie dużo czasu minęło, odkąd skończyłam poprzedni tom. Więc no, najwyższy czas to trochę podgonić. Kolejna książka to Wanda i jest to tom drugi trylogii Matki i Córki. I ta książka znalazła się na tym TBR-ze właśnie ze względu na to moje bingo, całoroczne bingo, o którym wspomniałam, bo temat na styczeń to powieść historyczna. I ja co prawda jestem już w trakcie czytania książki historycznej, którą podejrzewam, że skończę w styczniu też, ale no w razie czego mam też tutaj tą książkę, żeby no, mieć ich po prostu więcej. I też pierwszy tom tej książki, tej serii <laughs> bardzo mi się podobał. Nie wiem, kiedy ten tom będzie się dokładnie rozgrywał, bo nie pamiętam, kiedy rozgrywał się pierwszy tak dokładniej. Pamiętam, że pod koniec pierwszego tomu było coś z wojną, ale nie pamiętam, czy to była wojna pierwsza czy druga. Wydaje mi się, że mogła być pierwsza. No ale tak jak mówię, nie jestem pewna. W każdym razie pierwszy tom bardzo mi się spodobał, dlatego że No, tam było opisane po prostu takie polskie, wiejskie życie, a mnie takie książki bardzo się podobają. Tutaj będziemy mieć już na pewno dalszy ciąg. Nie wiem, czy to będzie córka głównej bohaterki, czy wnuczka, w sensie bohaterki głównej z pierwszego tomu. No ale to na pewno dzieje się jakiś tam czas później, także no zobaczymy. I ostatnia już książka to też tom drugi i tym razem jest to Skalpel. I tak, jeśli chodzi o tą autorkę, to bardzo różnie bywa, bo jedną książkę na przykład oceniałam na 5 gwiazdek, to była Studentka. I bardzo, bardzo, bardzo mi się podobała, a z kolei inną książkę oceniłam na jedną gwiazdkę. Nie pamiętam, jak ta książka się nazywała, ale na okładce były chyba skrzypce i w tytule było coś z płomieniami, być może, nie wiem. W każdym razie w ogóle mi się tam ta książka nie podobała i była, no nie wiem, była taka komiczna i w ogóle mi nie przypadła do gustu. Czytałam pierwszy tom tej serii i on był taki dosyć średni i czytałam też jeszcze inną książkę. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, Ciało być może? I ona mi się podobała trochę bardziej niż pierwszy tom tej serii, ale no, zakładam, że czym dalej, tym lepiej, bo autorka się, nie wiem, rozkręci czy coś. W każdym razie mam zamiar to kontynuować i no, zobaczymy, bo ten pierwszy tom był w sumie, no tak jak mówię, był okej, także no, tak to wygląda. To były już wszystkie książki i jest ich całkiem sporo, ale ja ten TBR traktuję bardziej jako, no nie wiem, coś, na co teraz mam ochotę i po prostu z tych książek będę sobie wybierać. Oczywiście mam nadzieję, że uda mi się przeczytać jak najwięcej z nich i też w tym roku chciałabym czytać więcej książek niż słuchać audiobooków, bo w zeszłym roku tych audiobooków było naprawdę bardzo, bardzo dużo i też łapię się na tym, że specjalnie szukam sobie jakichś rzeczy do robienia po to, żeby słuchać, zamiast po prostu siąść i czytać, tak jakby nie wiem, z czego to wynika. W każdym razie chciałabym skupić się bardziej na czytaniu książek, które już po prostu mam i które czekają na swoją kolej i w ogóle czytając oczami, a nie uszami, że tak powiem. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że widzimy się w następnym. Cześć!